Dzień dobry Państwu. Nazywam się Dariusz Hieronim Stobiecki. Jestem autorem książki Na przemytniczych szlakach podróże przez Azję i Europę. Dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć trochę o swoim ulubionym mieście, o stolicy niegdysiejszego królestwa Nepalu. Chciałbym Państwa zabrać na krótką wycieczkę do Katmandu. Kiedy zajmowałem się przemytem złota i elektroniki, próbowałem tak organizować swoje eskapady, aby podróżować z Singapuru przez Bangkok do Katmandu i aby móc zatrzymać się tam przynajmniej na 2-3 dni przed wyruszeniem w dalszą lądową podróż do granicy indyjsko-nepalskiej. Ten okres w mojej przemytniczej karierze zakończył się dla mnie nieszczęśliwie, ponieważ we wrześniu 1989 roku specjalne służby zatrzymały nie tylko mnie, ale również wielu polskich przemytników na dworcu kolejowym w Delhi. Po kilku latach ponownie wróciłem do Azji, ale tym razem już nie do Indii, ale do Nepalu. Zamieszkałem wówczas na 2 lata w Katmandu i zacząłem się zajmować przemytem haszyszu. Zarówno Nepal, jak i jego stolica zawsze wzbudzały bardzo duże zainteresowanie wśród pewnej kategorii ludzi. Mam tutaj na myśli himalaistów, którzy próbowali i zdobywali kolejne himalajskie szczyty leżące na terenie niegdysiejszego Królestwa Nepalu oraz bardzo specyficzną grupę ludzi, mam tutaj na myśli hipisów, którzy na przełomie lat 60. i 70. podróżowali do Nepalu i podróżowali również do Katmandu. Podróżowali nie tylko samolotami, ale także bardzo popularny wśród nich był szlak hipisowski wiodący przez Turcję, Iran, Pakistan, Indię, aż do samego Nepalu. Jednym z takich podróżników był późniejszy mistrz medytacji Duńczyk Ole Nydahl, który wraz ze swoją małżonką wybrał się do Nepalu, wybrali się do Katmandu w roku 1968, a po kilku latach praktykowania buddyzmu tybetańskiego oraz otrzymania nauk od tybetańskich lamów, sami zaczęli rozpowszechniać nauki tybetańskiego buddyzmu w wielu krajach na świecie, wprowadzili również tę tradycję buddyjską do Polski. Ja osobiście nigdy nie nudziłem się w Katmandu. Brałem udział w rozmaitych ceremoniach zarówno hinduistycznych, jak i buddyjskich. Lubiłem uczestniczyć w świętach tybetańskiego Nowego Roku, kiedy na dziedzińcach tybetańskich klasztorów podziwiałem sprawność tybetańskich mnichów tańczących do muzyki, którą tworzyły zarówno dźwięki długich tybetańskich trąb, jak również rytmiczne uderzenia bębny. Była to niesamowita ceremonia. Na dziedzińcu tybetańskich klasztorów gromadziło się bardzo wielu przybywających w tym czasie turystów, którzy nie zaprzepaszczali takiej sposobności i robili bardzo dużo zdjęć i kręcili filmy wideo. Mnie udało się sfotografować podczas takich ceremonii pewną tybetańską kobietę, która wpadła w stan transu. Dla Tybetańczyków, którzy wcześniej, zanim pojawił się u nich buddyzm, praktykowali szamanizm, nie było to nic nadzwyczajnego, nie było to nic dziwnego, ponieważ charakterystyczną cechą szamanizmu jest stan transu. Sporo czasu poświęcałem na studia nad tybetańskim buddyzmem oraz nad hinduistycznymi wędrownymi ascetami, którzy określani są sanskryckim terminem sadhu. Szczególnie interesowała mnie ta grupa, która praktykowała medytację i była wyznawcami Boga Shivy, ponieważ wspomagali swoje praktyki medytacyjne paleniem haszyszu, dzięki czemu uzyskiwali ponoć szybsze rezultaty, doświadczając iluzoryczności myśli, emocji oraz niesubstancjalności umysłu. Kiedy byłem trochę zmęczony atmosferą samego Katmandu, wówczas podróżowałem do różnych miejscowości leżących poza miastem, żeby podziwiać masywne szczyty Himalajów. Odwiedziłem też miasto Dhulikhel, które przez hipisów zostało uznane za ich przyszłą stolicę. Interesującym faktem związanym z wędrownymi hinduistycznymi ascetami, którzy są wyznawcami Boga Shivy, jest to, że podczas świąt Boga Shivy otrzymują oni najlepszy rodzaj haszyszu, w który zaopatrują ich przedstawiciele nepalskiego rządu.
Trzeba było jednak rozwiązać ten problem, jak przemycać skutecznie i nie dać się złapać ten haszysz z Nepalu aż do krajów Europy Zachodniej. Podróżowaliśmy rozmaitymi szlakami, głównie eksportując haszysz do Holandii i do Szwajcarii. Jak nam się udawało to przez kilka lat, jakie techniki przemytu, jakie metody przemytu stosowaliśmy, jak wyglądały trasy, jak się podróżowało, czego doświadczałem, czy łatwo było przedrzeć się przez bramki bezpieczeństwa i przez stanowiska celników oraz oficerów emigration w różnych portach lotniczych. O tym już dowiecie się Państwo z mojej książki. Serdecznie zapraszam Państwa w podróż przez Azję i Europę.